To był bardzo ważny mecz dla Ruchu. Po ostatnich spotkaniach pojawiały się głosy, że Cidry nie potrafią wygrywać, a jeśli ta sztuka im się uda, to ze słabszymi rywalami. Wydawało się, że mecz z MKS-em Myszków będzie dobrą okazją do zaprzeczenia tego stwierdzenia. Dodatkową motywacją miała być specjalnie przygotowana oprawa przez kibiców, którzy nie stracili wiary. Od początku spotkania dało się zauważyć przewagę gospodarzy. Na jej udokumentowanie czekaliśmy do 38 minuty, kiedy to piłkę w bramce umieścił Marcin Kowalski. Rywale nie mieli nic do powiedzenia oprócz jednej groźnej akcji. W drugiej połowie wynik na 2-0 ustalił Marek Suker. To było w pełni zasłużone zwycięstwo i co najważniejsze, odniesione w dobrym stylu.
To była gra nareszcie taka, na którą wszyscy czekaliśmy.
No tak, rzeczywiście też tak uważamy, że wyglądało to w końcu tak, że przeciwnik cały czas graliśmy na jego połowie, wygraliśmy więcej niż jedną bramką, przez cały mecz praktycznie był spokój, można być zadowolony.
Wróciła forma strzelecka z poprzedniego sezonu.
No tak, no czekałem na to długo i w końcu się udało. No, wiedziałem, że to w końcu nastąpi, cieszę się, że teraz mam nadzieję, że w każdym meczu uda się coś ustrzelić.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w następnym meczu.